Witamy się o poranku z Dajlą i z Dzinką. Dziewczyny dzisiaj puszczone na łąkę. Tak? O, już się zmęczyłam. Już się zmęczyłam. O Jeziu, Jeziu. No nie, dzisiaj idziemy na łąkę. Boruta z Walhalą też na łąkę. Później przerwa na nagrywki. I na pewno Ragnar i Bagrat na spacer. To już z Gabriellą. A jeszcze jest Megan. Zastanawiam się, czy ją puścić na wybieg. Żeby sobie trochę pokopała. O kurde. Odkąd zaorali to pole, kochani, to ciężko tu chodzić. Tak. Co naokoło? Dziewczyny. No. Co naokoło idziemy? Tam jest, jak to mówię, nasz opuszczony domek. Buba, patrz, opona. Dzidzia. Patrz. Łopona. Co tu mamy? Co tu mamy? <laughs> Co tu mamy, Buba? Co mamy? Tak? Mamy oponkę. Ha, ha, ha. Duża, nie? Duża. No opona taka duża. Tak. Ty dupo, ty dupo jedna. Ty dupo jedna. A mi się zmęczy trochę, nie? Dajla nie wie, o co chodzi. Kurwa, po polu ornym. Wykosili to cholera wie po co. Co, no ale to proszę iść do przodu. Zmęczyłaś się tą oponą? Właściwie tym 5-minutowym gryzieniem opony. Gdzie Dajla biegnie? Pilnuj ją przecież. Ja pierdyle, patrzcie to. Dlatego ja chodzę tam naokoło. Ale tu dziewczynom, patrzcie, na przykład. No jak nam się nie chce dzisiaj iść na spacer, ale żeby jednak trochę mózgi były zadowolone, śpiące, to też na przykład w polu, chodź, można Szukaj. Nie, Gina, szukaj. Tu jest. Zuk. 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 No, bo nie są mocno wąchliwe te przysmaki. Zuk, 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 zuk. Zuk, zuk, zuk. Ale zawsze coś. No Dajla nas olała. Jej zainteresowanie skupiło się na czym innym. No z ziemi, ale to z ziemi tam trochę to wiecie. Tu jeszcze jest. Tu zuk. Zuk, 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 zuk. Tu jeszcze. O, o, o. Prawie. Brawo! Super. Patrzcie, ona była tam, a jest teraz tam. No niezła jesteś kobieta. Dobra. Bo mama wysrana, no nie będzie za nią biegać. Proszę was. Nie w tym życiu. No i je biorę na pole, żeby sobie pobiegały. One głupie nie są, spokojnie. Chodźcie dziewczyny, bo ja widzę sarny, wy jeszcze ich nie widzicie. Jepią. Dostałam kurwa ziemią w łeb, kochani. No. Ja już wiem, co ona wyczuła. I gdzie. Super, dobra. Tam poleciały sarny za górkę. Ale sarny nie polecą na drogę, one zawrócą. Czekajcie, wyjdę z tej ziemi, <laughs> wrócę do nagrywania. Tak, kochanie. To chcesz kopać? Kopaj. Buba, kopaj. O. Teraz Dajla musi karę dostać za ucieknięcie. Już? Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Widzicie. Buba zbiera przysmaki, profity. Tani chuj. Ale już wiecie, że nawet jak idziemy na krótko, bo mi się nie chce, chciałabym dzisiaj ponagrywać trochę jeszcze później. Dwa pieski na pewno. No to idziemy na pole. Widzicie, one się na tym polu dość wybiegają. Buba, daj głos. Daj głos. No. Masz w nagrodę, że jesteś taka grzeczna. <laughs> Łajdaczko, ty jesteś niegrzeczna niunia. To grzeczna to był tylko taki wiesz. Dużo zapachów, tak? No wach ją. Wach Dajle. Czekaj, no patrz tam, Gina. Wach Dajle. Chcę ją zagonić do tego, kurwa. Ale rezygnuję. Twierdzi, że to nie ma sensu, słuchajcie. Biegły sarny w górę, wiecie? Tam. No i one nie mają jak... Albo skręciły w las, albo gdzieś po polu są. Ale na pewno w stronę drogi by nie poleciały. Przynajmniej nie o tej godzinie. Bo to by było dziwne. Tak? Przeleciały się? No nie, no o tej godzinie by nie wyleciały na drogę. Ale dzików tu dużo chodzi. Strasznie dużo jest podkopów takich różnych. Bubcia tylko... Buba, proszę bez jedzenia kup. A zwłaszcza dzików, dobrze? Sarny to mam jeszcze pół biedy. No i widzicie, jak ona jest w fazie, że jej organizm jest ok, to ma dużo siły. I wydolność... Aus, Dzinka, chodź, kochanie. I wydolność nie jest taka tragiczna. Wiecie? Ale jak jest atak tego, no to trzeba się modlić, by było ok. A tak poza tym to wydolność jest świetna. Może kwestia żywienia, suplów, kondycji. Dobrze, że je wzięłam. Boję się, że jak przyjdę tu z Walhalą i z Borutą na pole, to że będą chodziły tylko i żarły kupy. Tego się obawiam. Dziewczyny? Chodźcie, biegamy. Dlaczego ty ją upominasz? Już jest tutaj obok. Wiecie, ile tu łajna jest rzuconego? Nie pytajcie, ale to jest nasze najlepsze pole w tym miejscu. Tak? Nie boję się, żeby mi psy w razie co poleciały tam na drogę, bo tam mamy lasek i wieś, a zawsze wszystko kieruje się w tamtą stronę. A tam jest wieś, góry, zaczyna się las. Także tu jest pomyślane.
Tam w życiu nigdy nikt na to pole nie biegnie. Prawda? Gdzie Buba jest? Buba! Jeszcze mi zostały na pewno dwa downy. Jej! Czyli Borutka i Valhalla, z którymi tu przyjdę na flexi. No i będę musiała się szarpać z Valhallą, bo jej nie puszczę, jego też nie puszczę. No to Buba, aus. Au, chodź, chodź, chodź. Widzicie, co ona robi? Ona się za to łajno zabiera. Dziewczynki. Ale chociaż, żeby sobie trochę powęszyły, pokopały może. Ale już widzę, że tu na górę... No co, Niuncia? Ale masz łajno na tym, na języku. Kurde. Już wiem, żeby chyba tu z nimi na górę nie iść, tylko zostać tu, na tej stronie pola. O tutaj dokładnie mniej więcej jak się zaczyna. Z tego względu, że tam jest tego tyle rozrzucone, że jak oni z tego nażrą, to jeszcze nawet nie ma dramatu. Ale już mam na pewno na butach, widzicie? Próbuję je oczyścić. Tak, próbuję tylko oczyścić buty. O. Chociaż trochę. Trawa się już przykleiła do butów. Oj, laski, laski. No, czy ja powiedziałam już, że dajcie znać, czy chcecie takie od czasu do czasu odcinki typowo z pola. Jak tam psy se wąchają, szukają. Jak im coś rzucam, dzisiaj akurat nie, chyba że coś znajdę do rzucania. Dajcie znać, bo wtedy będziemy tu przychodzić i nagrywać co jakiś czas, tak? Czy po spacerze po drodze skoczymy, czy ogólnie docelowo tu przyjdziemy. Czy Buba robiła kupę? To jest dobre pytanie, słuchajcie. Czy ona robiła kupę? Co Dajluśka? Gdzie sarenki zniknęły? A gdzieś znikły. Poleciały gdzieś naprawdę nie wiadomo gdzie. O, wycieramy się. Buba, ale ty jesteś zachłanna. No, Dajluśka odpoczywa. O, i mamy kupę a propos kupy. Dzięki, Buba. Naprawdę zdałaś egzamin. Tylko tu jeszcze nasrać na tym polu. Brawo! Tylko nasrać!
Nie wiem, czy z cukru zaś mi na twarzy nie wychodzi coś, co będzie trzeba posmarować antybiotykiem u dermatologa. Zobaczymy, jak mi nie zejdzie do końca roku, to się umówię na wizytę. Ja nie mogę jeść cukru. Raz już mi się zrobił stan zapalny znowu na twarzy. Przez cukier właśnie. I jak już miałam fajnie, tak musiałam znowu iść do dermatologa. Ale muszę iść na kwasik. Mega skóra, polecam. Zwłaszcza jak ktoś tam ma problemy ogólnie ze skórą, bądź z tłuszczącą się skórą. Tendencję do wyprysków, to trzeba dbać wtedy, wiadomo, bardziej, prawda, o taką twarz. Co tu robią słoiki? Buba, nic nie wpieprzaj. Brink! Patyk znalazł. Dobrze. Co tu flaszki robią? Bo najlepiej, co tu słoiki? O, jakbym tu z nimi była, do tego poziomu tu, tam już nie, to tutaj będą sobie po prostu chodzić i wąchać. I kopać, nie? Nie będą główien żarły, jakbyście były na tym łajnie. No mama nie powiedziała, że to będzie krótko. Najlepiej Valhalla. Kurwa, wezmę jej fleksji, słuchajcie. Ale zdałoby się na szelkach, tylko jak ona się rozpędzi, będę musiała ją bardzo pod kontrolą mieć. Na lince długiej też bym jej nie puściła, bo przecież te linki, kurwa, nie dogonię. W razie czego. A trzymać nie będę, jak się Akita będzie rozpędzać. No bo to umówmy się, że przynajmniej byłoby idiotycznym pomysłem. Dobra, jakoś sobie to obmyślę. Najchętniej bym je na ogrodzie zostawiła, bo jest ciepło. <laughs> Co wy na to? Jest błoto, ale jest ciepło. Jak wy byście to myślały, co? Terriera i Megan rzucić na mały z fiksem, bo by nie zrobiły se krzywdy. A Valhallę na duży z Garą. Później z Valhallą się przejść tylko na wieczór kawałek. Z tego względu, że by kupę zrobiła. Co? Co wy na to? Zrobimy tak? A jak nam terrier spierdoli? Matka se ponagrywa i dzisiaj tak. Od razu bym posprzątała wybiegi. I najpierw bym posprzątała, później je puściła tam, bo to najpierw to trzeba byłoby je podzielić. To co, zrobimy tak i nagramy je chwilę na wybiegu, jak się bawią. Zawsze też się mózgowo trochę zmęczą, zwłaszcza jak je podzielę razem w jakiś sposób. Bo też latem, jak idziemy tylko na wybieg, w danym dniu po prostu siedzimy na ogrodzie i wszystkie siedzą, to są czasem bardziej zmęczone niż jak wychodzimy i chodzimy.
No bo tak jak my idziemy między ludzi, też założyć trzeba, że też bardziej się zmęczymy w pewien sposób, niż jakbyśmy poszli na spacer. Matka ma jednak łeb, tak? Ja cię szukam, o Boże. A matka tu ma kawkę z cukrem, ale cukier tu jest na ostatnim miejscu. No i fajnie. Kochani, ja im rzucam kijek, a dziewczyny się powadziły. Oczywiście one się umią wadzić. Gdzie kij, buba? No gwizdła ci. Co ty gadasz? Ja pierdolę. Oczywiście są udane wyjątkowo. Wybitnie udane. No i co? Nie ma kija? No, szuka wkurwiona. Zawsze coś, tak? To jest twój stary kij. No. Twój stary kijek to jest? Tak? Lula. Ojeju! <laughs> Myśli, mamy fazy wszyscy. A to jest gnojek, jak się biega za aportem, to dajcie spokój. Klękajcie narody po prostu. Dobra, cosiki zrobione, kupy zrobione, pobiegane, powąchane. Trochę tak. Ja zanim jeszcze cokolwiek zacznę na wybiegu sprzątać i dawać tamte, to będę musiała ją jeszcze wysuszyć też oczywiście. To jest obowiązek, który musi być wykonany, kościół <laughs> musi być wykonany, choćby srały skały. Tak? Choćby matka była dętka do reszty. O, tam mamy góry widać tam trochę jeszcze takie. Zarys. Mhm. No cóż. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie Dajli i Giny na łące. Widzicie, że baby wykorzystały to w pełni. I oczywiście jak chcecie, nie chcecie wypraw takich, ale chcecie wyprawy, to na pewno. Ale jak jeszcze chcecie dodatkowe takie właśnie filmy z takiego czegoś jak dzisiaj, no to napiszcie, to będziemy przychodzić częściej oczywiście. Tak? I coś tam nagram, taki szybki slot z wybiegu, jak się bawią, żeby coś wrzucić. No i dzisiaj będzie odcinek też jeszcze ze spaceru, to z Bagrada i Ragnaroka. Ragnaroka nie bardzo dać na wybieg, bo będą się, co? Pieski denerwować.
Nie, on będzie brudny, a wejdzie do Bagrada, to już w ogóle. Bagradzik ma już w poniedziałek fryzjera, więc będzie git. Dobra, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz i my lecimy do domu. I widzimy się dzisiaj jeszcze pewnie gdzie indziej, w innym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!